Cześć, witajcie na kanale Zrób to sam. Mamy dzisiaj dla Was kolejny pomysł z szyciem maszynowym. Tym razem jest to etui na smartfona. E, takie etui, którego nie wkładamy do torebki, ale nosimy na zewnątrz na ramieniu. Do tego mamy tutaj ten pleciony sznureczek i właśnie możemy sobie sami zrobić takie etui i nosić na ramieniu zawieszone. Jest bardzo proste do zrobienia. Wszystko pokażemy Wam w tym filmiku. Jest to też super projekt dla wszystkich początkujących, którzy chcieliby się zaznajomić z szyciem maszynowym i zrobić coś dla siebie, coś własnego, a efektownego, a niezbyt trudnego. I to właśnie jest takie etui. I tutaj są wszystkie materiały i przybory, które będą nam potrzebne. Oczywiście mamy szpilki, nożyczki. Będziemy też potrzebować kawałków materiału. To jest właśnie ten materiał. Mamy tu parę kawałków. Ten się strzępi, to jest materiał sztruksowy. Z tym też będziemy musieli sobie poradzić. Do tego jest pleciony sznurek, który będzie służył nam jako zawieszka, na którym powiesimy sobie etui. I mamy też różne zatrzaski. Wybierzemy sobie później te, które najbardziej będą odpowiednie jako zapięcie. Na początku musimy sobie wymierzyć. E, oczywiście wymiary tego etui zależą od wielkości naszego telefonu. Mamy tutaj pasek materiału. Ten pasek składamy na pół i pamiętajcie o marginesach. Kiedy położymy na środku telefon, to musimy sobie zostawić spokojnie dwa centymetry marginesu z każdej strony. Na dole może być to trochę mniej, półtora centymetra, ale najlepiej, żeby były duże marginesy, szczególnie jeśli macie dosyć gruby telefon. I na górze mamy zamknięcie. Jak widzicie, mamy, ten pasek jest podwójny, czyli będzie dwuwarstwowy. Dodatkowo mamy taki krótszy paseczek. Ten paseczek będzie nam służył do tego, żeby przewlec przez niego sznurek i ten sznurek e, i trzymać etui zawieszony na tym sznurku. Ten pasek jest troszeczkę szerszy niż szerokość całego etui. Będzie złożony w ten sposób. Ale to na samym końcu chwilowo, e, chwilowo zszywamy główną część naszego etui, potem przymocujemy do tego ten pasek i przeciągniemy przez niego sznurek.
Na początku zaginamy marginesy około pół centymetra, te marginesy, które wystawały poza szerokość etui. One są sklejone gorącym klejem, możecie też użyć zwykłego kleju. Nie musicie koniecznie tego zszywać. I teraz składamy na pół, na lewej stronie cały pasek materiału i zszywamy wzdłuż brzegu. Przycinamy sobie i przewlekamy na drugą stronę. Możecie to zrobić za pomocą agrafki, jest najłatwiej i najszybciej. Odkładamy pasek na bok. Teraz zajmujemy się główną częścią etui. Ona jest, jak widzicie, dwuwarstwowa. Mamy tutaj jedną warstwę położoną na drugiej. I na początku zszywamy obydwie warstwy na lewej stronie, zostawiając otworek. Przez ten otwór przewrócimy materiał na prawą stronę. I teraz, żeby wszystkie różki były ładnie rozprostowane i wyciągnięte, możemy sobie pomóc szpilką albo agrafką. I teraz składamy etui. Składamy do tego miejsca, gdzie się zaczyna zamknięcie i będziemy zszywać po bokach. Możecie sobie wybrać, z której strony materiał jest ładniejszy. On jest obecnie dwustronny, ale na przykład tutaj jest takie brzydkie zagięcie. Możemy złożyć w drugą stronę. I będziemy właśnie zszywać wzdłuż obydwu boków.
To jest raczej brzydkie i w tym wypadku możemy złożyć przeciwną stronę w ten sposób i zszywamy. Potem dołożymy pasek, przez który przewleczemy sznurek, przewleczemy sznurek, dorobimy zapięcie do, do, do zamknięcia i całe etui będzie gotowe. I mamy już paseczek przyszyty. On nie jest przyszyty, jak widzicie, na całej długości, tylko dlatego, żeby się za bardzo zwijał. I możemy sobie teraz um, wybrać rodzaj zapięcia. Mamy na przykład taką zatrzaskę albo takie bardzo małe zatrzaski, które się wszywa z jednej i z drugiej strony. Można je rozłożyć w ten sposób i przyszywa się je nitką. Trzeba dokładnie wybrać miejsce, gdzie ma być spód, a gdzie góra tej zatrzaski. Ale one są chyba trochę za małe, trzeba było ich więcej przyszyć. A tutaj jedna centralna zatrzaska z takim zakończeniem będzie najbardziej pasowała.
Tak wyglądają zszyte boki i przyszyty paseczek. Teraz mamy przyszytą też e, zatrzaskę i możemy zamknąć etui. Jeszcze tylko nam został sznurek, który musimy przewlec przez ten pasek materiału i etui będzie gotowe. Teraz zszywamy początek i koniec sznurka. Możemy to zrobić ręcznie, możemy też posłużyć się maszyną do szycia. A teraz możemy ukryć właśnie to połączenie w środku paseczka, wtedy nie będzie go widać, ono nie jest zbyt piękne. O, i nasze etui jest teraz w stu procentach gotowe. Widzicie, ten paseczek się troszkę zawija, dlatego jest dłuższy, szerszy niż samo etui. I poza tym jest przyszyty nie na całej długości, a tylko na samym środku. Ważne jest oczywiście w tym przypadku, żeby, żeby to szycie było dosyć mocne i żeby się paseczek nie wyrwał. Tak wygląda gotowe etui. Jest zrobione ze sztruksowego materiału. Jeśli macie ładniejszy materiał, to oczywiście możecie go użyć. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam podobał. Zachęcam Was jak zwykle do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!